Hej, witam was wszystkich, tu vroeN. No i cóż, dawno nie było żadnego mojego mm, pomysłu, a niedawno tak z nudów, żeby się trochę rozerwać, zmontowałem sobie ta da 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 ta da Deathmage'a, czyli deck taki bardziej agro, znaczy, dobra, omówimy go, sami zobaczycie. E, zaczynamy. Krzywa many taka, taka raczej tutaj mid-late game jest mm, po naszej stronie, chociaż parę fajnych rozwiązań na early też tutaj się znajduje. Pierwsze fajne rozwiązanie to grabarz. Mm, bardzo fajnie, jeżeli uda się od niego zacząć, ponieważ no, jeśli nie wszystkie, to przynajmniej nie no, większość stworów ma tutaj agonię, więc ten pan rośnie w zatrważającym tempie i naprawdę potrafi nieźle namieszać. Um, mamy oprócz tego dwa trędowate gnomy, bardzo fajne na początkowe rundy, ponieważ mm, no cóż, zadają zawsze te dwa punkty obrażeń przy śmierci, więc jest spoko. Silensowane, no to no bądźmy szczerzy, nie jest to jakoś super świetna karta, więc zmarnowanie na nią silensa nie jest złe. Zombiak. Karta, nad którą naprawdę długo się zastanawiam, ponieważ z jednej strony jest fajny, świetnie można nim e, wymieniać się, tradować za nawet dwumanowe stwory, ale problemem jest to, że no właśnie, on, on ma sens tylko na początku. Potem tak naprawdę, i to najlepiej używać go do po prostu kasowania wrogów, minionków przeciwnika, ponieważ chodzi o to, że on no właśnie ginie i przywraca pięć punktów życia, więc zazwyczaj jest tak, że ile nim tam ubijemy, to on za chwilę i tak zginie i to przywróci, więc to, to jest ta niefajna rzecz u niego. No a tak jak mówię, fajny jest, fajny jest fakt, że nim można po prostu tradować minionki przeciwnika od pierwszej rundy i nie przejmować się, bo nawet jak zginie, to gość i tak ma praktycznie full życia, więc to nie jest taka strata. Dalej, mamy dwóch szalonych naukowców. Ci goście bardzo fajnie wyciągają sekrety, które są trzy, jak zobaczycie za chwilkę. Natomiast no, przydają się, no bo to za dwa many sekret zamiast za trzy, prawda? No tyle tylko, że losowy, ale i to nie zawsze, jak dobrze wiemy. Mamy dwóch zbieraczy łupów i to jest jedyna karta, która tutaj nam drawuje w praktyce, więc bardzo dobrze jest odpalić ich z Zerwikruszem, który też tutaj jest. Natomiast jeżeli nie da się z Zerwikruszem, no to wiadomo, no, lepiej w ogóle niż wcale, <laughs> prawda? No i właśnie, pierwszy sekret. Duplikacja. Świetnie działa, naprawdę świetnie działa z Deathwingiem, z Kel'Thuzadem, z, ogólnie z tymi legendami. To no, wydaje się oczywiste, ale w praktyce naprawdę fajnie działa. Zresztą miejmy nadzieję, że będziecie mogli zobaczyć. Mamy jeden niestety tylko lodowy byk, który jest genialną kartą i po prostu no, Już parę razy wygrał mi grę i to tak autentycznie, no po prostu gość już był przekonany, pach, a tu Ice Block i taki wałek, a ja go wtedy zapinam. No i mamy dwa wyparowania, kolejna rewelacyjna karta. No niestety problemem jest to z szalonym naukowcem, że on czasem wyciąga, najlepiej jeżeli on wyciągnie lodowy blok, nie? No bo to może sobie być od początku, to sobie tam leży, czeka i jest good. Natomiast y, czasem tą duplikację czy wyparowanie on wyciągnie tak, że nie do końca nam to pasuje, nie? Na przykład fajnie działa taki szalony naukowiec pod, w ostatnich takich rundach, kiedy rzucamy Deathwinga, on zabija naszego naukowca, przychodzi nam ten y, sekret, na przykład duplikacja czy wyparowanie na de, przy Deathwingu, no i wtedy jest petarda. Gorzej jak nie, no ale no. Ok, następnie golem zbożowy jeden. Chodziło o to, żeby tutaj te trzy punkty many troszkę podnieść, a poza tym, no wiadomo, jednostka całkiem fajna. Dwa fireballe, dwa polimorfy, czyli taki magowy standard, myślę, to raczej w większości deków tutaj jest. Generalnie z kulami ognia jest o tyle fajnie, że dzięki posiadaniu Antonidasa, tam troszkę zaraz o nim będzie powiedziane, teoretycznie możemy spamować fireballami w przeciwnika, a z drugiej strony no zależy od rozgrywki. Jeżeli w czwartej rundzie, tak uważam, jeżeli w czwartej rundzie nie mamy nic innego do zagrania, to lepiej pierdyknąć tego fireballa, czy tam w niego, czy w jakiegoś uciążliwego minionka, yy, niż po prostu trzymać go i czekać na jakąś okazję. Polimorfia, no to wiadomo, to, to raczej jest late game spell, yy, aczkolwiek no w razie zagrożenia nie wahamy się ani chwili, po prostu używamy i, i już. E, no właśnie, dalej, Zerwi Krusz. On tutaj tak naprawdę równie dobrze mogłoby go nie być, bo gość nie ma tak częstego zastosowania, jak mi się wydawało. On tu głównie polega na, znaczy działa w kombosie z Feugenem i Stalagiem, ze Ślusożerem, czy właśnie ze Zbieraczem Łupów, ale tak jak mówię, jeżeli go nie macie, bo na przykład nie odblokowywaliście naxxramas, to naprawdę nie ma jakiejś wielkiej straty. Gorzej właśnie z Feugenem i ze Stalagiem, ponieważ ci panowie obaj po pięć many są tutaj w pewien sposób podstawą komba, bo wrzucamy jednego, drugiego, a na następnej rundzie Deathwinga i mamy Deathwinga i dwóch y, Tadiusów, nie? Jest petarda. Dalej, Ślusożer. To też jest dość ważna karta, mimo że jest jedna, ponieważ jest to jeden z fajniejszych tanków w ogóle w tej grze. <clears throat> Zobaczcie, w związku z czym, no jeden dlatego, że po prostu już mano, nie miałem miejsca na więcej, a tak naprawdę, no, tych tańszych kart też troszkę trzeba, droższych z kolei no były lepsze. Tak jak na przykład Zamieć i jedna fala płomieni. Tak, jeden Flame Strike, dwie zamiecie. No to nam tutaj służy głównie po to, żeby przeciwnika nie tyle co wnerwić, to po prostu pozbyć się zagrożenia. Na przykład rewelacyjne są te dwie karty na token druida. Grałem ostatnio z takim jednym, który zrobił całą, yy, całą turę, niestety przegrałem, ale tak naspamował jedno, także hej. No i trzy najdroższe karty w deku, czyli Antonidas.
On fajnie działa z tymi duplikacjami, z lodowym blokiem i tak dalej. W sensie z sekretami. Kel'Thuzad, który tutaj, no, na moje nieszczęście zazwyczaj jest tak, że albo przychodzi mi wcześniej do ręki, albo mam go w ręce cały czas razem z Deathwingiem i wtedy tak czy inaczej on przypada. No i na sam koniec właśnie Deathwing, którego rzadko widuje się w jakichkolwiek taliach, rozpiskach, ale uważam, że jest naprawdę fajną kartą i przy takim zestawieniu o tutaj, no po pierwsze nieraz ratuje życie, to okazało się, że gość potrafi po prostu wow robić. Po drugie, fajnie działa z sekretami, ponieważ on owszem niszczy wszystko, co jest na stole, ale po a, no właśnie, Fagen i Stalagg właściwie na tym korzystają, czy może nie tyle korzysta, ale nie, nie ma takiej straty ze ślusożerem, czy też golemem zbożowym. Mm, ale po pierwsze kasuje wszystko u przeciwnika i to czasem naprawdę mm, psuje mu plany, a po drugie, no właśnie te sekrety zostają na stole, mimo że on wchodzi. Całą rękę tracimy, tracimy wszystkie stworki, ale sekrety zostają, więc jest ok. No i deck, tak wydaje mi się, że rozpiski dupy nie urywa, nie? A zaraz zobaczycie, jak wesoło się nim gra i bawi. Widzę, że na początek z grubej rury lecę przeciwko Rexarowi. Co do kart w ręce, Kula Ognia, Flame Strike i Polimorfia na razie spadają. Zostaje tylko trendowaty gnom. I popatrzmy. Oj, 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 no nie do końca to fajnie wyszło. Brakuje tutaj jakiegoś na przykład grabarza. O, przeciwnika Flara. Okej. To jest dość ciekawe, ponieważ praktycznie gość spalił sobie kartę, która oj bardzo by mu się tu przydała. No nic, trendowaty gnom na stół i na razie to by było na tyle. O, niestety troszkę nie za fajne rozdanie. Nerubiańskie jajo od niego. No i zaraz zobaczymy. U mnie Kel'Thuzad, no więc ja sobie wezmę i pingnę w przeciwnika. Dodatkowe dwa punkty obrażeń, koniec rundy. I no niestety te droższe karty przybyły. <clears throat> Zobaczcie, przynajmniej na razie. U, dzikusek. No to wcisk za czwórkę prosto we mnie. Jasna sprawa. No i myślę, że to raczej tyle. Co u mnie zombiak. No i właśnie, i to jest ten moment, w którym zombiak właściwie już przestaje być w porządku. No ale z drugiej strony zbyt wielu opcji nie mam, więc sobie zagram właśnie. Oj, najpierw mu skasuję tego prosiaczka, a potem wrzucę zombiaka i jeszcze w niego pingnę. Znaczy nie w zombiaka, w przeciwnika oczywiście.
Zombiak, no cóż, no, no ma te dwa punkty ataku, trzy punkty życia, tyle tylko, że no właśnie, w tym momencie już tradowanie go jest troszkę, troszkę niefajne. Ale nic to. Jest tutaj stalag w ręce. Eee, tylko osobiście uważam, że stalaga lepiej wrzucać jako drugiego, bo ma siedem punktów ataku, cztery punkty życia. Ale z drugiej strony hop i wrzucę go sobie, bo lepszej opcji tutaj nie widzę. Zabiję mu nożownika, trudno, przywrócę mu te pięć punktów życia. Miejmy nadzieję, że stalag się opłaci. No. Grubiański sierżant. No i co? I w stalaga, a jak żeby inaczej. I tajemny strzał. No to tyle, jeśli chodziło o mojego Turbokoksa. Jeszcze Sesempa Kutafon wrzucił. Wiedziałem, że granie przeciwko Capowi to nie jest najlepszy pomysł. Dobra, jest szalony naukowiec, jest trendowaty gnom i jest pingnięcie prościusieńko w sępa. To nie był dobry pomysł, żeby go wrzucać. Natomiast teraz widzicie, ręka już tak dość wypchana tymi kartami, już powoli wkraczamy w ten moment, kiedy to ja tu będę... Okej. Przeciwnik, ojej, oj, drogi przeciwniku, coś się teraz wkopałeś? Nie, Ice Block. W sumie spoko, chociaż w tym wypadku bardzo dobrze zadziałałby... Mm, jak już mu jest? To, co psuje przeciwnika. Jest Feigen, ale na razie trzeba wrzucić zamieć. Takie jest moje zdanie. A następnie po prostu dobić mu tego capiszcza. Koniec rundy. No, plusem jest to, że ja mam więcej kart w ręce jednak. Jednak tych kart w ręce jest więcej, więc może coś z tego wyjdzie. <clears throat> U przeciwnika sekret. Strzał i chyba tyle, coś mi się wydaje. Nie, jeszcze rozkaz zabicia. Nie rozumiem do końca tego agro, takiego bezsensownego po prostu tłuczenia, bo mam kartę, no ale ja się nie znam. Jest Feigen i strzelam w przeciwnika. Dobra, to co mi się nie podoba z kolei, to to, że on ma ten cholerny sekret i to są dwie opcje, albo Misdirection, albo cofka na rękę, albo pułapka. <clears throat> Tak czy inaczej, niedobrze się dzieje. osiem punktów życia u mnie tylko. Yy, dobra, to ja sobie wrzucam Kel'Thuzada i jadę prosto w przeciwnika. Co się stanie? A, w takim razie już wiem, co to za sekret. <clears throat> Jest to dość prosty sekret, otóż Snake Trap. Też rzadko widziany według mnie.
No, jest nożownik. Co oprócz nożownika? Pieseły, no tak, jak żeby inaczej. Hop. Mhm. Ale te pieseły nic tutaj. Wilkor Alfa. Źle go wsadził, mądzioł, ponieważ zostanę na jednym punkcie życia i w następnej rundzie mam nietykalność. Znaczy, no oczywiście może sobie strzelić, ale ja i tak przeżyję. W związku z czym teraz Through Flame Strike. Strzelę sobie w niego. No i go sobie uderzę, sprowadzając go do jedenastu punktów życia. W związku z czym wielce prawdopodobnym jest, że tą rundę wygrałem, ponieważ mam jeden punkt życia, ale jest też odpalony Ice Block. Na stole dziesięć punktów ataku. O, Ice Block, patrz jaka niespodziewajka. Gałganie. Na stole dziesięć punktów ataku, plus mogę sobie pingnąć nawet. Także zwycięstwo jest moje. O, jeszcze na wszelki wypadek przybył Fireball. Hop, hop i hop. Zwycięstwo. Proszę bardzo, jak w masełko. Zaś jako drugi mecz gram przeciwko magowi e, i to ruskiemu, czyli miejmy nadzieję, że będzie powtórka z dzisiejszego e, co, Stalaga? Nie, wymieniam Stalaga, wymieniam zamienić, że będzie powtórka z dzisiejszego, dla was oczywiście wczorajszego meczu w siatkówkę, czyli na kopię capowi do dupy. O, jest Deathwing. Znaczy fajnie. Jeszcze trochę czasu zanim go użyję minie, ale, ale jest. Także spoko. Przeciwnik zaczyna, zaczyna żmijem many. Mhm. No dobrze. W takim razie ja sobie wezmę i wrzucę trędowatego gnoma, którego on pingnie za moment oczywiście. To ewentualnie może rzucić ten yy, Arcane Missiles. <clears throat> Ruskie to nieprzewidywalne, cholera wie co tam ma. Nie, młodsza inżynier, okej. No dobra, to po prawdzie tak do końca nie rozumiem kompletnie tego, co on tu teraz uczynił. Yy, ale, ale okej. Co ja na to? Ja tu mam Antonidasa. Nie, ja mu pingnę w żmija many, bo to jest dość niebezpieczny stworek. Na tym na razie koniec. No i znów cholera układają mi się w ręce karty, które jak najbardziej fajne, ale troszkę nie na ten etap gry. Deathwing, Flame Strike, Antonidas. No najbliższy ten Fireball jest, no i oczywiście Loot Hoarder, ale, ale to tyle. <clears throat> I znów mój ruch. O, o, pięknie. Wchodzi zombiak, wchodzi zbieracz łupów i jest ok. Zombiak tutaj bardzo fajnie może przetradować z niedużą stratą, to, że go uleczę tam za dwa, to naprawdę nie jest jakiś problem. <clears throat> O, żywiołak wody. No to na tego pana pójdzie Fireball. Mhm. Albo i nie pójdzie. Okej, gość sam właściwie zrobił to, co ja chciałem, żeby zrobił, więc... To, co ja chciałem zrobić, o, więc to, to jest w ogóle ciekawe zagranie. Szalony naukowiec, dobra, to ja mu sfireballuję tego żywiołaka wody. I na razie to tyle. P, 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 p. A, fireball we mnie. No dobra. W takim razie wychodzi na to, że ja wrzucam sobie grabarza, wrzucam szalonego naukowca, no i pingam prosto w przeciwnika, kończąc tym samym rundę. P, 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 p. Hm. Okej, ognisty pocisk we mnie i co, i to tyle? No chyba sobie robisz. Nie, rozbłysk mrozu. Uuu. I lodowa lansa w... No, no tak, w grabarza. Ojej, dobra, u mnie Feigen. Okej, w takim razie pan Feigen wchodzi na stół. Albo lepszy mam pomysł. Nie. Cholera. Dobra, skojnuję się w Antonidasa. Tak to miałbym za darmo y, Fireballa, no ale trudno. Wolę go wrzucić teraz i, yy, i za chwilkę, czy to zamiecią, czy Flame Strike'iem nawet będę miał po prostu Fireballa w ręce i będzie ok. Cztery many, pinga w... Mhm. W akolitę bólu. No, w sumie tak, dobre zagranie i u mnie wyparowanie. No dobra, w takim razie ja wezmę i przejadę zamiecią. No, dostaję Fireballa z tej okazji. Także jest pięknie, a następnie po prostu cisnę w przeciwnika za siedem punktów obrażeń. Szkoda tylko, że Antonidas na stole, jak tutaj Deathwing, no ale wiecie jak jest, nie ma lekko, nie? Ognisty pocisk znów w Antonidasa i co? Fireball? Jest i Fireball. <clears throat> No to w takim razie już nie ma takiej straty. O, jeszcze pocisk lodu. O, to dostanę sekret. Co to za sekret? Wyparowanie. Proszę bardzo. Yy, no cóż, to teraz w takim razie Feigen, trendowaty gnom i prościutko w przeciwnika, bum, sialalala. Dziesiąta runda coraz bliżej. Chociaż fajne karcioszki tu w ręce, więc wypadałoby je zużyć. Przed oczywiście odpaleniem Deathwinga. Ale zawsze tak jest. A z drugiej strony, wiecie... O, no i już mam akurat okazję pozbyć się, znaczy pozbyć się Fireballa. O, jest i Stalag. Super. No to co? No to wchodzi Stalag.
Pingnę w przeciwnika. O fuck, ale to spieprzyłem. Dobra, chodziło o to, żeby nie pingnąć, tylko zużyć fireballa. No nic. W takim razie go skasuję w ten sposób. Fireball zostanie na za chwilę. Jakoś z rozpędu wziąłem i ten... I użyłem pinga, a powinienem oczywiście ten... O, przeciwnika Antonidas, rozbłysk mrozu. Dobra, u mnie duplikacja. No to tak. Wrzucę sobie duplikację kulą ognia w Antonidasa i go spingam. Hop, zżałbaj sobie. Mm, tak bijemy. No i teraz na przykład z czystym sumieniem będę mógł wpierdzielić Deathwinga i wypadałoby tylko, żeby wrzucił parę stworków, ale stworki wrzucaj, a nie ciągnij karty, chłopie. Ależ on ma przemiał w tym deku. osiem czternaście, no. Nieźle, nieźle. Okej, no i teraz i teraz patrzcie, bo to się będzie działo. O nie, Ice Block, dobra. Pieprzyć Ice Block. Jadę prosto w niego. Hop. I Deathwing. Sru. Uhu, wszystko wypadało, a tu dwa Tadiusy i Deathwing. Yo! I teraz mogę skończyć rundę. Ciekawe, co on na to. Aha, jeszcze jak ktoś zginie, no to... Hmm? Żywiołak mrozu. Super. Mam tu jeszcze wyparowanie wrzucone i ten, i... I, i, i duplikację? Tak? Tak, duplikację, więc generalnie jest miodzio. No. No i proszę, i tak się właśnie gra. Sru. Smoczusiem go zjadę na koniec. Kolejny raz easy as fuck. Bardzo jestem content z tego, że udało się właśnie takie fajne kombidło. Chociaż to jest raczej już tak na totalne wykończenie wroga, bo to no, że tak będzie ciężko przeżyć. No ale byliście świadkami tej jakże wielkopomnej chwili i tak jak mówię, no deck jest naprawdę fajny, owszem jest tu sporo legendarek, ale tak naprawdę, naprawdę raz, dwa, trzy, cztery z nich y, są praktycznie za darmo. W naxxramas tylko Deathwing i Antonidas są no nie za darmo. Deathwing aczkolwiek jest niestety potrzebny. Antonidas niekoniecznie, spokojnie można go czymś innym zastąpić. Mm, ale no wiecie, tak już, jak już go mam, to niech się na da, poza tym fajnie zgarnia ciosy przeciwnika, bo zawsze jest taki must kill. Antonidas, wszyscy się spinają, boją i tak dalej, więc czasem warto go mieć tylko i wyłącznie jako takiego taunta, w budow- znaczy no nieoficjalnego. No nic, no deck przedstawiony, miejmy nadzieję, mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i oczywiście pamiętajcie, żeby lajkować, subować, komentować, łapkować w górę, no i rzucać kolejne wyzwania, o czym też muszę Wam przypominać, bo nie rzucacie wyzwań i no nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
No nic, dobra. Tyle. Zapraszam jeszcze na Darksiders. No i do usłyszenia już wkrótce. Strzałeczka, hej!